Cześć, witajcie na krótkim poradniku dotyczącym Inkscape'a. Dzisiaj pobawimy się tekstem. Jeśli chcielibyśmy dodać tekst jakikolwiek, korzystamy z narzędzia tekst. Tu możemy sobie wybrać czcionkę. Ja tu akurat nie mam nic do wyboru. Możemy wybrać wielkość, możemy wybrać kursywę, pogrubienie oraz domyślne formatowanie. Tu są domyślne odległości pomiędzy liniami, pomiędzy literami. To są wszystko elementy, które możemy tutaj sobie samodzielnie zmieniać, ale pokażę Wam, jak to robić, używając skrótów klawiaturowych. Piszmy sobie tekst. Możemy go sobie powiększać za pomocą tego. Możemy też przejść do trybu edycji tekstu tutaj. Możemy też zmieniać wielkość czcionki w tym polu. Możemy zmieniać czcionkę. Stawimy sobie domyślną. Możemy zmienić ten tekst, jeśli by nam coś w nim nie pasowało. Co pierwsze sobie zrobimy? Jak taki tekst wprowadzić na przykład na okrąg? Bierzemy sobie okrąg. Zaznaczamy nasze dwa teksty. Wybieramy tekst. Wstaw na ścieżkę. Jak widzimy, nasz tekst został wprowadzony. Może chcielibyśmy go, żeby był na górze. Nic prostszego, możemy skorzystać z narzędzia, jakim jest rotacja. A teraz klikając podwójnie tutaj, przechodzimy na sam początek, przytrzymując lewy przycisk Alt i prawą strzałkę przesuwamy nasz tekst. Gdyby nasz tekst był na dole, mógłby się tu tam do wewnątrz ścieżki postawić. Nam się postawił na zewnątrz, wygląda to w ten sposób. Jak widzimy, te odległości są nierówne, więc też możemy je sobie zmienić. Prawy Alt, prawy Alt i strzałka w lewo. I zmniejszamy odległość. Tekst możemy sobie też wprowadzić na ścieżkę o dowolnym kształcie. O, nie o to mi chodziło.
Załóżmy coś takiego. Powiększmy nasz tekst. Przytrzymamy dwa klawisze z shiftem. Tekst. Wstaw na ścieżkę. I tu tak samo, klikając podwójnie, przytrzymując prawy przycisk myszy i korzystając z narzędzi strzałek, możemy sobie skorygować te nasze odległości. Oczywiście zaznaczenie naszej ścieżki spowoduje też usunięcie naszego tekstu. Tekst możemy sobie przesunąć. Zatem, aby to pozostało, naszą ścieżkę możemy zrobić niewidzialną, albo robiąc ją białą, no przepraszam, wypełnienie biały. Tak samo dotyczy to Kolejną ciekawą rzeczą, jaką możemy wykonać za pomocą to są indywidualne przestawiania liter w dowolnym kierunku. I tak, jak już wspomniałem, prawy klawisz myszy, strzałka w prawo to jest przesunięcie, strzałka w lewo to jest przesunięcie w prawo, strzałka w lewo przesunięcie w lewo. Gdybyśmy chcieli do góry bądź na dół, to jeśli litera nie jest zaznaczona i damy Alt, strzałka w dół, cała reszta tekstu nam się przesuwa. I jeśli sobie zaznaczymy naszą literę, możemy ją indywidualnie, strzałka w górę, strzałka w dół i prawy, lewy przycisk Alt. Jeśli chcemy nasz tekst obrócić, skorzystając z rotacji, przytrzymujemy lewy Alt i zamykający nawias kwadratowy. I tak samo dotyczy to przesunięcia rotacji w drugą stronę. Jak widzicie, możemy się bawić dowolnie tekstem, modyfikować bez konieczności zamieniania na ścieżkę i indywidualnego edytowania poszczególnych obiektów. Tu pracujemy na żywym tekście, który możemy sobie jeszcze później dodatkowo edytować, wstawiając jakieś dodatkowe litery. Dzięki za uwagę i mam nadzieję, że ten poradnik Wam się przyda.